Dzień dobry wieczór. Obiektywnym faktem jest to, że Samsung długo kazał czekać swoim fanom na fanową? Na fanową, na faniarską. Na edycję smartfona dla swoich fanów. Pytanie. Czy warto było czekać? Hmm. Przy okazji tego materiału zacząłem się zastanawiać, e, czym jakby wiadomo, że fan F E to fan edition, czyli dla fanów, natomiast zacząłem się zastanawiać, czym dla Samsunga w genezie tej serii jest właśnie to F E. I na zagranicznej stronie Samsunga napisane jest, że F E oznacza Fan Edition. Krótko mówiąc, kiedy mówisz, my słuchamy. Dla każdej generacji flagowej serii Galaxy S uwzględniamy Twoje uwagi i produkujemy urządzenie wyposażone we wszystkie Twoje ulubione funkcje. Możesz cieszyć się bla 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 bla. Jakby na to nie patrzeć, rzeczywiście w pewnym sensie tak jest, bo wręcz legendarny Galaxy S dwadzieścia F E może stać na gablotce tuż obok legendarnego H T C H D dwa i wspólnie brać udział w filmie Marvela o historycznych bohaterach smartfonowego świata. Geneza była prosta. Tańszy flagowiec był plastikowy, bo plastikowy, ale jednak w środku był flagowcem o niższej, jedwabistej cenie. I teraz tak, dla konsumenta ideał, dla Samsunga strzał w dziesiątkę, ale i w piętę jednocześnie. Rewelacyjnie wyważone S dwadzieścia F E spowodowało, że droższy następca S dwadzieścia jeden F E poza cieńszymi ramkami nic ciekawego nie wniósł i ten S dwadzieścia F E, kolokwialnie mówiąc, chodzi za Samsungiem jak bąk za dupą. No po prostu legenda, co prawdopodobnie, przynajmniej poniekąd wraz z ówczesnym tamtejszym kryzysem, zmusiło Samsunga do przynajmniej zapauzowania tej serii, nie wypuszczania S dwadzieścia dwa F E, żeby z przytupem wejść z Galaxy S dwadzieścia trzy F E. S dwadzieścia trzy F E to takie przejście pomiędzy budżetową serią A, modelem A pięćdziesiąt cztery, bo w tym roku dziwnym trafem, co za przypadek, nie wypuścili A siedem X, a flagową S, S dwadzieścia trzy. I to dosłownie tak jest. Wykonanie flagowe, metalowo-szklane, a wygląd, smukłość budżetowca. I wydaje mi się, że to prawdopodobnie ta sama buda co A pięćdziesiąt cztery. Wymiary niemal identyczne. To samo z ulokowaniem diody aparatów, no i te ramki, a w zasadzie to ramy ekranu. Nie muszę o nich mówić, bo i tak są widoczne. Zbyt bardzo widoczne. Co więcej, ten AMOLEDowy ekran o tym samym rozmiarze co A pięćdziesiąt cztery według mojego pomiaru jest ciemniejszy od tego średniaka i tylko nieco jaśniejszy od S dwadzieścia jeden F E, który ma nieporównywalnie cieńsze ramki, co nieporównywalnie lepiej wygląda i mimo że staruszek, nieporównywalnie daje lepsze, świeższe, nowocześniejsze wrażenia z użytkowania. Omawiany model to po prostu nieporęczny klocek o dużej masie. Poprzednik jest wygodniejszy, lepiej układa się w dłoni, bo zachowując ten sam panel roboczy, oferuje mniejsze rozmiary, dużo mniejszą wagę i jest jeszcze cieńszy mimo tej samej pojemności baterii cztery i pół tysiąca miliamperogodzin. I teraz tak, w teorii oba te modele, w sensie w benchmarku baterii po prostu wypluwają podobne rezultaty, gdzie na stu dwudziestu hercach S dwadzieścia jeden F E no odrobinę gorzej, tylko też trzeba brać pewien margines błędu, że jest to model starszy, trochę czasu od jego produkcji, e, upłynęło, więc ta degradacja baterii przez, myślę, co najmniej rok, większa lub mniejsza musiała nastąpić i nie można jeden do jednego tego porównać jak ładowania, bo mimo że nowy model jest o dwa lata świeższy, to wciąż mamy tutaj tylko dwudziestopięciowatowe ładowanie przewodowe i piętnastowatowe bezprzewodowe. Z kolei bateria w takim praktycznym użytkowaniu, z ciągle włączonym L T E przy moim typowym jak zawsze użytkowaniu cztery, cztery i pół godziny S O T, co jest takim wynikiem trzy na sześć powiedzmy. Nie ziębi, nie parzy, czyli dokładnie tak samo jak zamontowany procesor Exynos dwadzieścia dwa zero zero. A więc jest to procesor montowany w całej serii Galaxy S dwadzieścia dwa z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I co prawda nie mam pojęcia, jak wyglądają staty Samsunga, ale mogę domniemać po szumie liści wiatru katabatycznego. Co ja tu napisałem? Że po turbo danej serii S dwadzieścia trzy coś niecoś może im na magazynach zalegać, więc jest jak jest. Ale przyznaję, że kultura pracy, z tego co pamiętam, jest lepsza niż w S dwadzieścia dwa. Działa też sprawniej od A pięćdziesiąt cztery, jest wydajniejszy od S dwadzieścia jeden F E i nie nagrzewał się drastycznie w stres teście. Kulminacja dawała czterdzieści dwa stopnie w moim pomiarze. Natomiast samo działanie jest jak w Pixelu. Wszystko działa dobrze, zadowalająco, w końcu mamy do tego osiem gigabajtów ramu i U F S trzy kropka jeden, ale czuć, że czasami podczas przeglądania chociażby Instagrama plecki robią się po prostu ciepłe i nadmienię. To nie jest tak, że to przeszkadza i nie da się z tym żyć, ale w snapach rzadko kiedy tak się zdarza w ogóle. No cóż, z Exynosem jest jak z jazdą bez koła zapasowego. Bezproblemowa jak najbardziej, ale zawsze jest to z tyłu głowy, ale że coś może się wydarzyć. Ale jestem w stanie dać paznokcia uciąć, że Galaxy A pięćdziesiąt cztery i S dwadzieścia trzy F E dzielą dokładnie te same głośniki stereo. I nie mówię, że źle, bo są to bardzo dobre głośniki, o ile nie najlepsze w tym budżecie. Grają bardzo ciepło, bardzo donośnie i bardzo przyjemnie dla naszego ucha względem nie to, że złego, ale po prostu słyszalnie gorszego, przede wszystkim płaskiego głośnika z S dwadzieścia jeden F E. Natomiast nie ma już różnic w komunikacji, w L T E, w Wi-Fi pięć G, w wibracjach. Wszystkie mają typowe Samsungowe, dobre, ale nie szałowe względem rynku, dobrze działające i za nisko trochę ulokowane czytniki linii papilarnych w ekranie, w sumie tak samo jak z wibracjami, nie najszybsze względem rynku, czy szczelności na poziomie I P sześćdziesiąt osiem. Znaczy A pięćdziesiąt cztery ma sześćdziesiąt siedem, ale to jest naprawdę mała różnica i przejdźmy po prostu do tego, co Was zawsze i w zasadzie mnie też najbardziej interesuje. Aparaty. Tylko sęk tkwi w tym, że tyle samo cech je dzieli, co tak naprawdę łączy, więc żeby nie pogmatwać tego wszystkiego, przedstawię Wam tabelę, a w międzyczasie pokrótce powiem Wam, jak ja to widzę. A pięćdziesiąt cztery to realnie zdecydowanie niższy poziom.
Po prostu gorsza zbieżność kolorów za dnia i więcej szumów w nocy, ale istotny jest bohater odcinka S dwadzieścia trzy F E i jestem w szczerym zdziwieniu, ale nie dostrzegam przepaści względem starszego o dwa lata S dwadzieścia jeden F E. Ba, trzykrotny zoom wypada lepiej u staruszka, więcej rejestruje danych, gdzie w nowym wygląda to jakoś dziwnie cyfrowo. Z kolei główna matryca co prawda za dnia wypada podobnie, ale znowu, na moje oko, z małą wadą wzroku, nieco lepiej albo bardziej ciekawie wyglądają foty z S dwadzieścia jeden. Być może jest to kwestia nieco wyższego kontrastu. W nocy sytuacja wygląda podobnie, to znaczy S dwadzieścia trzy nie wybija się z jednej strony znacząco w sytuacji oświetlenia ulicznego, ale potrafi też zdecydowanie dłużej naświetlić zdjęcie, chociażby w tej sytuacji i cokolwiek na tym zdjęciu widać. Z drugiej strony to nijak ma się do tego, jakie warunki realnie panowały. Generalnie różnice odbierałbym jako bardziej wynikające z innego softu, aniżeli z samych matryc, a różnice w moim odczuciu nie są na tyle duże, by mówić o przeskoku w jakości fotografii.
Z tego, co mi się kojarzy, to w całej historii kanału chyba nie było mi jeszcze dane nagrywać w takich warunkach klimatycznych. No ale skoro taki mamy klimat, to on jest z pewnością dla jednego i drugiego równy, tak jak zawsze mówię. To co istotne, nagrywam w cztery K trzydzieści i Samsung poprawił zdecydowanie przechodzenie pomiędzy obiektywami, to znaczy jest ono płynne i nie ścina dźwięku. Ale zauważyłem, że dodali przechodzenie przednią kamerę. Tylko sęk tkwi w tym, że jak będę mówić liczby teraz, cyfry raz, dwa, trzy, sześć, siedem, osiem, jedenaście, to z pewnością słyszycie, że jest to szarpane. I to też muszę po prostu poprawić. Natomiast maksymalna rozdzielczość to osiem K, tego nie ma S dwadzieścia jeden F E, ale oba już mogą nagrywać w cztery K sześćdziesiąt. Przebiegnę się, żebyście mogli zweryfikować, jak funkcjonują te hybrydowe stabilizacje. Teraz trzymam je identycznie, pewnie. No i ścieżkę dźwiękową możecie ocenić sami. I tyle, jeżeli chodzi o nagrywanie wideo.
No i cóż, za całość przyjdzie nam zapłacić wyjściowo trzy tysiące dwieście złotych. Tylko jakby ja już naprawdę biorę przez sitko te ceny wyjściowe, ewentualnie jako benchmark względem innych marek i cen wyjściowych, bo regularnie co chwilę pojawiają się Samsungi z jakimiś promocjami, zresztą on na start kosztował trzysta złotych mniej z jakimś tam cashbackiem. Zaraz pojawi się promocja z okazji walentynek, Dnia Kobiet. Oczywiście nie zapominajmy o Dniu Chłopaka, Mężczyzny. Co tam jeszcze jest? Który dzisiaj mamy? szóstego stycznia dzień wtulania się, a siódmego stycznia <laughs> w niedzielę mamy Dzień Dziwaka. Więc z okazji Dnia Dziwaka wyceńmy ten telefon realnie na powiedzmy dwa tysiące siedemset złotych, co i tak uważam, że jest stanowczo za dużo i nie traktujcie mnie za dziwaka, bo mam trochę argumentów, by tę końcową tezę uargumentować, czy też potwierdzić. Zaczynając od założenia filozoficznego, wybierając S dwadzieścia F E, kiedyś tam ludzie dostawali najbardziej flagowe, nowe komponenty w tańszej obudowie i realnie pokrywało to się założeniami serii F E, a wybierając S dwadzieścia trzy F E dostajemy W zasadzie to sam nie wiem co. To znaczy absolutnie nie chcę być marudą, bo w zasadzie jest to poprawny, dobry telefon, który jest, tak jak mówiłem, zdecydowanie za wysoko wyceniony. Ale ja personalnie, kiedy testuję, jest to mój subiektywny materiał, odbieram ten telefon jako zapchaj dziurę i że nie bez powodu nie ma w tym modelu roku A siedemdziesiąt cztery, albo właśnie jest, tylko pod nazwą S dwadzieścia trzy F E. Nie wiem, choć mogę się domyślać. Wygląd A pięćdziesiąt cztery. Wykonanie? Ok, flagowe, ale aparat nieodbiegający od S dwadzieścia jeden F E i parametry dwuletniego S dwadzieścia dwa, a w szczególności ten Exynos. Może zakończmy, spuentujmy pytaniem, czy aby na pewno tego fani oczekują. Tylko, jakby na to nie patrzeć, S dwadzieścia jeden F E miał bardzo podobną drogę. Na początku był krytykowany za nieopłacalność powyżej trzech tysięcy złotych, a teraz wręcz o sto osiemdziesiąt stopni inna historia, bo kosztuje poniżej dwójki, jest bardzo opłacalnym modelem. Więc jeżeli jesteś z dwa tysiące dwudziestego piątego, szóstego, to życzę Ci wszystkiego dobrego na nowy rok, bo niestety, ale w chwili obecnej nie jestem w stanie przewidzieć przyszłości. I takim akcentem zakończymy ten materiał, za którego oglądanie Wam bardzo dziękuję. Możesz, Maju, wchodzić. Tymczasem żegnamy się. M P Z Grubsona. Wszystkiego dobrego, dużo uśmiechu. Do następnego razu. Cześć.